Czekaj, nie wiem, czy mi się go uda ująć.
Dam radę! Może być ciężko w takim.
A jakiś zoom mamy?
No jest, jest. Tutaj masz w prawym palcu, wiesz, lewa, prawa.
A, widzę. Widzę, widzę go. Ale ostrości nie ma.
No bo on może gubić się, nie?
Gubi się, robaczek był.
O, o, jakiś awaryjny.
No bo on puszcza chyba tego. Albo chce skręcić.
Czeskie Budziejowice.
Budziejowice. Patrz, jaki pomnik tam jest. Czy to jakiś ten? Widziałaś kamcik?
No ale o co kaman?
Lepiej z foto, ten, z filmu to ten pomnik tam z prawej strony.
Pomnik, pomnik. Aha, tam jakiś pomnik jest.
To jest.
O, o, patrzcie, na czołówę prawie.
Jezu, i to z ciężarówką taką.
Jaki mądry?
Sfilmowałeś to?
No nie, to pomnik filmowałam.
Pewnie się trochę przestraszył, nie?
A jakiś korek po prostu jest.
Lewarna, arabska.
To jest Nie uwierzył, ja migałem.
Aż musiał wyprzedzić już.
Ale...
Co
Tylko
A my tak na
to
nie.
pasach sobie, tak stoimy?
pomnik?
A nie, no prawie.
Nie, przed nosem.
No tak, spowolnie.
Ale dłuży nie kręć, bo mam jedną baterię, wiesz? Tylko jedną i za chwilę jej nie będzie i tak.